Siemaneczko, z tej strony Młody Gracz i właśnie w dzisiejszym odcinku ogarnę trochę kopalnię, trochę akurat powykopię. Naprawdę może być ciekawie, nie mówię, że nie, nie mówię, że tak. Zobaczcie sami. W ogóle przepraszam was też za to, że to nie było odcinka, ale było naprawdę późno, a robić cały film plus jeszcze miniaturkę to nie chciało mi się po prostu. A wiecie, że każdemu może kiedyś nie chcieć się robić daną czynność. O, tutaj węgiel przyda mi się. Dobra, kopu, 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 kopu. Naprawdę zachęcam was do zasubskrybowania, bo częściej rzucam, a akurat rzadko to bywa tak, że nie rzucę, ale tak to raczej staram się regularnie. Dobra, teraz tutaj. Tutaj właśnie. O, hop, hop. Teraz tutaj skoczę. Dobra, ogarniam tutaj. Gdzie oni są? Dobra, o tutaj jeden szkielet. To ja tutaj pójdę. O, tutaj jest gravel. Tutaj to, więcej gravelu. O, Jezu Chryste, czemu to tak fatalnie wygląda? Teraz tutaj pójdę. Tutaj nic, tutaj też nic. To się wycofam. Teraz tutaj pójdę. Ciekawe, bo tutaj naprawdę nic ciekawego nie znajduję na razie. Dobra, teraz tutaj. Teraz tutaj. Nie, bo w ogóle prawie każdej kopalni to miałem albo mob spawner, albo kulę ametystową. Dobra, teraz tutaj pójdę. Wow, otwarty to jest. Węgiel mi się przyda. Kopu, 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 kopu. Teraz tutaj właśnie. Naprawdę. Każdy odcinek jaki rzucam to jest albo o przygodzie, albo z walką. No rzadko kiedy akurat poradniki. Teraz tutaj. Tutaj nic ciekawego nie było, to teraz tutaj pójdę. O, żelazo. Widzieliście chyba w wcześniejszym odcinku, że akurat pokonałem bossa kolejnego. O, teraz tutaj. O, sporo węgla tutaj całkiem jest, nie powiem, że nie. Tutaj kopu, kopu. O, tutaj, o właśnie. Wow. Dobra, teraz tutaj. Tutaj też pójdę. Podejrzewam, że najbliższe odcinki będą raczej takie bardziej spokojniejsze. Dobra, teraz akurat tutaj pójdę.
Tutaj. No i tutaj jest żelazo, to je też wykopię. Naprawdę prawie w każdym odcinku, o, skrzynia. Prawie w każdym odcinku bywa tak, że właśnie coś ciekawego będzie. I naprawdę mocno zachęcam was. Możecie napisać komentarz, subskrypcję, zostawić łapkę w górę, cokolwiek. Dla was to jest chwila, moment, dla mnie to jest naprawdę sporo. Do teraz tutaj pójdę. Jeszcze więcej węgla. U mnie jest problem z węglem delikatny. Naprawdę, a masz. Naprawdę tutaj może być ciekawie nawet w tej kopalni. Podejrzewam, albo jak już to pewnie więcej minerałów będzie niż akcji. No podejrzewam się naprawdę tak. Ech. Dobra, teraz tutaj pokopię. Kopu, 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 kopu. Kopu, kopu, ale sporo jest tych minerałów. Wow. Tutaj będzie. Teraz tutaj. O Jezu, ogórek. Teraz się wycofam. A masz! Jak odleciał na bok. A masz! O, proch. Zabieram i biorę to, co moje. Teraz tutaj. Znaczy nie podejrzewam, tylko na pewno będą mi potrzebne te bloki węgla, żeby wykopać fortuną, żeby potem mieć jeszcze więcej węgla. No bo teraz tutaj. Tutaj właśnie hop, hop. Coś tutaj chyba nie będzie ciekawego zbytnio. No bo teraz tutaj wykopię. O, kolejny creeper, a masz. Nie, won, won, a masz. No i pyk tutaj. Teraz tutaj. Hop, tutaj. Tutaj. Teraz tutaj. Ui! Jezu Chryste, jak nisko. O, ała. No i szkielet już mnie strzela. Wow. Teraz tutaj wykopię. No chodź, no chodź. No i wykopałem. Teraz lecę jeszcze niżej. Ui. A masz, a masz, a masz. No i pyk, go pokonałem. Teraz jeszcze niżej schodzę. Tutaj zombiak. A masz. Jezu, jak go odrzuciłem. Wow. A masz. No i pyk znowu. I znowu. No bo teraz tutaj. Chyba tutaj nic nie będzie zbytnio. Oby coś było naprawdę mocnego. Nie mam co zrobić z EQ. Tutaj akurat muszę odstawić na szybko. Tutaj proch, tutaj pałeczki, tutaj to. Tutaj to. No i już jest git. No bo teraz tutaj.
Teraz tu. O. Wow, tutaj idę właśnie. I chyba tutaj faktycznie nic nie będzie. Co, pożyjemy, zobaczymy. O, żelazo. Kopu, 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 kopu. Ech, Jezu, ten odcinek poszedł marnie tym razem. O, diamenty! Redstone. Wow. Naprawdę ten odcinek tak trochę poszedł na marne. Ale no cóż, zawsze trzeba było coś nagrać. Tutaj akurat pójdę. Tutaj pójdę. O, odcinek się już skończy. No to co ja mam powiedzieć? Pa, pa, miłego dnia.